Pierwsze nagranie pochodzi z kanału Paranormal Explorers. Tym razem Dave udał się do nawiedzonej kaplicy, gdzie udało mu się nagrać coś niepokojącego.
This is the old banqueting hall of Jesmond Dene. Burnt down. Part of it burnt down at the back. Got cameras all over it. <laughs> Alarms and everything.
W pewnym momencie możemy zobaczyć coś interesującego. Postać cienia, która przechadza się po zamkniętym budynku. Jak myślisz, czy rzeczywiście jest to coś paranormalnego, a może coś zupełnie normalnego? Drugie nagranie pochodzi z kanału Descastando La Suela. Tym razem Michelle i Alberto udali się do rzekomo nawiedzonych ruin. Gdy rozpoczęli oni śledztwo, zdali sobie sprawę, że nie są sami.
Cierto, no hay nada. ¿Qué pudo haber sido? Ay, Dios mío. Ay, Dios mío. Ay, no inventes. ¿Escuchaste? Ay, Dios. Ay, hay otra cosa, pero no sé si se pueda pasar. ¿Escuchaste otra vez?
Aquí no hay nada.
Po kilku minutach chodzenia po ruinach zaczęli oni słyszeć niewytłumaczalne dźwięki i głosy, jednak był to dopiero początek.
Otra vez, ¿escuchaste? Mira, mira, Alberto, mira. Allá arriba, mira, Alberto, mira. No manches.
¿Qué es eso?
Dios mío, ¿qué fue eso?
Manches. ¿Qué era eso?
No sé, Alberto, pero estaba aquí, te lo juro.
Tym razem na schodach zauważają ciemną postać, która patrzy na nich i w momencie, gdy została zauważona, chowa się. Jednak gdy śledczy sprawdzają to miejsce, nikogo tam nie ma, co ich jeszcze bardziej przeraża. Ale to, co nagrali później, jest jeszcze gorsze.
Sí. Ay, te lo juro que sigo temblando. Alberto, mira, allá, Alberto, mira. Mira, Alberto. No manches, ¿qué es eso? ¿Lo viste?
Ay. Ay, estaba aquí, ¿verdad? No hay nada, Alberto, no hay nada. ¿Qué pudo haber sido?
Zarejestrowali oni postać cienia ukrywającą się w jednym z mniejszych budynków. Tak jak poprzednio biegną sprawdzić to miejsce, ale postać znika bez śladu. Więc jak myślisz, nagrali prawdziwego ducha na kamerze, czy to tylko dobrze przygotowana mistyfikacja? Kolejne nagranie pochodzi z kanału Supernatural. Tym razem mężczyzna udaje się do starej, opuszczonej fabryki chemikali w celach eksploracji. Jednak gdy przybywa na miejsce, udaje mu się nagrać to.
红沙花吗？我的妈呀！别别别看见沙花都害怕啊！那啥呀？哪有东西啊？对面对面也没东西啊？没有啊？啥东西啊？哪个？对面远处。啥？我操！
Gdy rozpoczął swoją transmisję na żywo, udało mu się nagrać coś niepokojącego. Tuż za schodami widzimy dziwaczną postać, która prześladuje go przez cały czas, jak jest w środku.
五一六，手现身吗？我操！啊！我操！我的妈！吓我一跳，家人们，我操你妈！
别走啊！我操！直接把门开了，我操！我操！他妈流血了吗？家人们，还他妈流着血呢！我操！操你妈！操！靠！操你妈！是不是在这里出来了，家人们？操他妈了个巴子！过来！操你妈！有理，啥东西咱不好死啊！
Gdy używa on jakiegoś dzwonka, drzwi od łazienki się otwierają, a w środku możemy zobaczyć stojącą postać, tak jak chwilę temu. Gdy ten postanawia i sprawdzić to pomieszczenie, nikogo nie znajduje. Wtedy postanawia się tam zamknąć i spróbować przywołać tą postać.
必须干啊！门关着呢啊！关起来没？关着呢呢！操他个弟弟！搂的啊！操他妈！我他妈能冲他吗？家人们！我操你妈！我操你妈！我操你妈呀！别我闹！操你妈！我他妈出来！操你妈！镜子里边啊！操你妈！快起来没！我操你妈了个巴子，来出来！来！操他妈！我操！
Gdy jest sam w pomieszczeniu, nikogo nie widzimy, ale dwa razy za jego plecami pojawia się przerażająca postać kobiety. Po tych wydarzeniach wraca ostatni raz do środka, aby spróbować wywołać ducha.
速速现身！哎呀，我操你妈呀！我操！我你妈！哎呦我操！
Po raz kolejny tuż za jego plecami pojawia się postać kobiety, która przeraża go tak bardzo, że postanawia wybiec z tego budynku i już nigdy do niego nie wracać. Ostatnie nagranie na dziś pochodzi od użytkownika TikToka Adixon tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, który twierdzi, że jego dom jest nawiedzony, więc postanowił nagrywać. W domu mężczyzny widzimy niepokojącą aktywność i coś przypominającego postać cienia, ale to nie koniec.
Tym razem udaje mu się nagrać jakąś postać cienia, więc czy jego mieszkanie jest nawiedzone, czy da się to wszystko jakoś wyjaśnić?